Wyniki były tak duże pokazywane na początku, jak ten czat powstał, bo ktoś tam zarobił właśnie 5-6 tysięcy dolarów czy euro. Mamy czat profesjonalny, gdzie już pokazujemy, ok, trady, dlaczego te trady następują. Ty musisz u siebie zarobić pierwszy 1000 dolarów, pierwsze 6 tysięcy dolarów. Tego można dokonać już pierwszy, drugi, trzeci tydzień handlu. To, na co patrzysz, to są, słuchaj, informacje, które normalnie są bezużyteczne, ale pokażę tobie za chwilę, jakie mamy trady otwarte ćwiczebne. To nie są duże wolumeny jeszcze, ale być może jesteśmy przed krachem finansowym dosłownie. Padły dwa banki w Stanach Zjednoczonych, dlatego ja też trzymam informacje. Normalnie głupot jakich nie słucham, analityków, jak rynki się zachowują, co robią, czego nie robią. To jest z reguły bzdura. To wszystko się nie sprawdza, trzeba wiedzieć, jak inwestować na rynku, ale z ciekawości posłuchałem troszeczkę inwestorów, milionerów na rynku, znanych twarzy, którzy mówią właśnie, że nie tylko dwa banki padły, albo może trzeci Credit Suisse padnie w momencie, kiedy ty oglądasz to wideo, może już to nastąpiło, może to tylko prognoza, tak czy siak te prognozy nie są fantastyczne. Także w tych momentach, kiedy tradujemy, z reguły jesteśmy zaopatrzeni w spadki, czy obstawiamy spadki, mimo tego, że wykres czasami rośnie, to obstawiamy w spadki. Nierzadko tradujemy na wzrosty również, w momencie, kiedy ma to sens. Natomiast jak się przygotować do takiej sytuacji, tak? Do takiej sytuacji, żeby ogarnąć na rynku kilkaset czy kilka tysięcy dolarów w jeden dzień, a później też kilkadziesiąt tysięcy dolarów. Tutaj zobacz, piękny odwrót na złocie, tak? Na ropie to jest wykres obok. Tutaj mamy spadki i chwilowy odwrót do góry, ale to też nie jest to jakiś wielki kupujący, także niewykluczone, że znowu będziemy mieli do czynienia z większymi spadkami, tak? To są momenty, do których się przygotowujemy. W jaki sposób? No albo tradujemy w domu tradingowym, albo przechodzimy profesjonalny kurs, coś, co ma sens dla nas, jak się nauczyć tego w praktyce. Na naszej stronie być może odebrałeś już kurs początkujący gratis. Ja proponuję wpadnij na bezpłatny webinar. Pokażę Tobie, w jaki sposób odbieramy kilkaset złotych, kilkaset dolarów. To jest normalny ruch, który wykonuje się w ciągu dnia, a my spojrzymy na to, co się wydarzy w przypadku, kiedy będziemy mieli do czynienia z faktycznymi, to jest wykres S&P 500, czyli wykres, który jest ogólnie spadkowy, ma jakieś swoje sygnały tutaj, przesilenia spadkowego, ale jeszcze udaje, że rośnie. Także zobaczymy, czy on będzie faktycznie spadał, co się dzieje, ile można pieniędzy zarobić faktycznie w momencie, jak się do tego przygotować, w momencie krachu, kiedy w przeciągu 3-7 dni roboczych możesz zarobić dosłownie stosunkowo niedużą pozycją w tych przypadkach, jak ten wykres dalej spada, 7, 10, 20 tysięcy dolarów, tak? Mówię tutaj grając, tradując nie jakąś zawrotną pozycją, tylko często jest to połówka lota, 0,3 lota, po prostu wykres wynosi takie duże spadki często w poszczególnych świecach, że to jest kilka tysięcy czy kilkanaście tysięcy dolarów czasami w przeciągu 48 godzin. Taka pozycja w moim przypadku, te większe pozycje trzymane są dosłownie 3, 7, góra 10 dni roboczych, z reguły jest to ten przedział 3-7 dni roboczych, gdzie jest nieduża pozycja otwierana i czekam, aż wykres spada, albo jeszcze lepiej jest wykres spadkowy, Mocne przesilenie i to jest ten moment, kiedy należałoby otwierać pozycje, czy żeby to były takie pozycje, które już tutaj mam otwarte przykładowo, tak, na platformie realnej innego z brokerów. Tego możesz się też nauczyć, jak przystąpić do projektu, jakiego brokeru wybrać, co takiego naprawdę decyduje na rynku, że tradujesz w dobrym miejscu, czy z dobrym brokerem, czy jakie to są istotne kwestie, jakie to są powtarzające się patterny, które z tych patternów rzeczywiście możesz wyłapać szybciutko na rynku. Tu jest pattern numer 2, pattern numer 2, pattern numer 2. Dołącz do webinaru na żywo. Zgłoś się e-mailem, podaj też numer telefonu na przyszłość, będziemy Ci przypomnieli, czy SMS-a wyślemy, byś nie zapomniał o spotkaniu. Będziesz mógł dołączyć do tego, żeby obejrzeć odrobinę tego, co może się dziać w przyszłości, tego, o czym mówią właśnie milionerzy, czy właśnie tutaj gość, który prowadzi taki program w Stanach Zjednoczonych Shark Tanks, czyli kilku inwestorów multimilionerów potwierdzonych w rzeczywistości, próbuje wspomóc innych ludzi, którzy mają fajne pomysły. Typu, o, dam ci pół miliona na ten projekt, albo dam ci, znaczy będę uczestniczył w projekcie, tak, chciałbym być twoim wspólnikiem, tak, tego typu okazje. W telewizji jest taki show prowadzony, to jest ten gość przykładowo. W innym z programów widzimy, jak Robert Kiyosaki się wypowiada, czy w innym z tego typu cyklu, gdzie tam przeglądałem na YouTubie, gdzie Robert Kiyosaki mówi, w ciągu 60 dni spodziewamy się krachu na giełdzie i on tego nie powiedział, ale to może być krach, który był nie jak w 2008 roku, czyli ostatnie kilkanaście lat temu, co ja pamiętam jak wczoraj, jak giełda zapikowała, ale krach, który mógłby być bliżej temu w 29 roku zeszłego stulecia. Wielki Piątek, czy czarny, czy czerwony, czy jak się nazywał ten piątek, kiedy ludzie skakali w Nowym Jorku z okien, tak? Bo tracili fortunę, czy tracili wszystko na giełdzie. Były takie przypadki, a tutaj upadek dwóch banków jednego pod rząd, to z reguły tak właśnie zaczynają się tego typu kwestie na rynkach finansowych. Także to taka krótka zajawka, w jaki sposób korzystać z tego wszystkiego, z jaki sposób później przejść takie szkolenie, w które 2-4 tygodnie przygotujecie. Jak nie do tych sytuacji, które teraz mają miejsce, to może do kolejnych, które będą miały miejsce za tydzień czy za 2 tygodnie. Może się okazać, że wykres rzeczywiście spadnie bardzo mocno, zapikuje i zacznie odwracać do góry i kolejne miesiące będzie rósł. Też to jest sytuacja, której oczekujemy po spadkach, że indeks S&P 500, czyli najważniejsze, najsilniejsze akcje na świecie, będą rosły większą część roku. Więc bardzo prosta, odwrotna sytuacja. W ten sposób wygląda właśnie huśtawka tradingowa. To często można poznać po danych, które wychodzą każdego dnia. Wpadnij na webinar poniżej, dołączysz do czatu brokerzy, gdzie ludzie pokazują nawet na bezpłatnym naszym czacie, jak zaczynają handlować, w oparciu właśnie o wyniki tego, co pokazujemy, czyli pokazują swoje drobne pierwsze trady. To jest czat brokerzy forexyestrader.pl, to jest bezpłatny, otwarty czat. Zbiór ludzi, którzy uczą się dopiero handlować na bazie tego, co robimy, czyli powtarzając się układów. Zobacz, tutaj typowe układy, czy typowe momenty, które zaznacza jeden z użytkowników. Również mamy czat dla tych, którzy przystąpią do szkolenia mentoringowego, czyli profesjonalnego szkolenia. To mamy czat profesjonalny, gdzie już pokazujemy, ok, trady, dlaczego te trady następują. Fajnie, że wklejacie dużo transakcji, to jest typowy powtarzający się układ użytkownika, tak? To jest typowy Powtarzający się układ pattern numer 2, którego uczysz się na bezpłatnym webinarze, a na szkoleniu profesjonalnym tłuczesz już to mocniej. Także dołącz do webinaru poniżej, zobacz, jak ludzie wykorzystują to w praktyce. Widzisz, tu jest już więcej trade'ów jeden po drugim, wytłumaczenie tych trade'ów, tak? W mentoringu, czyli w kursie 3-miesięcznym profesjonalnym. Zdjęcie po zdjęciu, wy wklejacie, jak się rozwijają te trade'y, to jest już konkretna wiedza. Czy to są ludzie, którzy już są przygotowani do handlu, zarabiają setki euro, czy tysiące w poszczególnych transakcjach, co wyniki były tak duże pokazywane na początku, jak ten czat powstał. Druga część ludzi na tym czacie, co dopiero dołączyła do szkolenia, to zaczęła się burzyć, że nie chcą oglądać tych wyników, bo ktoś tam zarobił właśnie 5-6 tysięcy dolarów czy euro i codziennie wkleja takie wyniki, a inny dopiero zaczął i próbuje 50 dolarów odebrać z rynku, więc ludzie się oburzyli, przestaliśmy wklejać wyniki kursantów i bardziej skupiliśmy się na trade'ach, czyli screenów trade'ów można, screeny trade'ów można zobaczyć w większości i fajnie, no bo nie potrzebujemy tutaj nie wiadomo jakich wyników, bardziej musicie zobaczyć, jak to się już traduje. Także może z tej perspektywy widzicie ostatnio więcej transakcji, nie tak bardzo ludzie się chwalą już tutaj wynikami. Te wyniki rzeczywiście, co ci daje wynik to, że ktoś zarobił 20 tysięcy albo 2000, tak? Jak ty musisz u siebie zarobić pierwszy 1000 dolarów, pierwsze 6 tysięcy dolarów, tak? Także tego można dokonać już pierwszy, drugi, trzeci tydzień handlu, jak zdobędziesz te wszystkie proste informacje. Także dołącz, słuchaj, do webinaru, dowiedz się, co my robimy. Często pierwszą rzeczą na szkoleniu profesjonalnym to się pytam, który z tych wykresów jest najlepszy. Dzisiaj zadałem takie pytanie od razu do handlu, tak? Od razu do handlu na dzisiaj. Który z nich ma największy potencjał, tak? Wyszło to, że jeden z tych wykresów był najbardziej interesujący, od razu napisaliście. Ludzie, którzy śledzą wykresy, czy są na kursie, od razu wiedzą. Także stopujemy, wystarczy wejść na forexyestrader, dowiedz się, jakie są powtarzające się układy. Zobacz, czy ta sytuacja ma szans na wzrosty, czy na spadki. To był nasz ostatni webinar dzisiejszy. Przykładowo, czyli na kolejnym znowu będziemy omawiali tego typu przykłady. Zobacz, co to jest pattern numer 2, jakich tych układów jest 12 w sumie, których możesz się nauczyć błyskawicznie. Także dołącz do webinaru poniżej. Zapraszam serdecznie, do usłyszenia. Trzymaj się, hej.